Witam drugi raz w dniu dzisiejszym i teraz będzie przegląd wieszaczków. Kto nie widział wcześniejszego filmu, to oczywiście zapraszam. I mamy pierwszą nowość, taki polar, takie miśki. Kosztuje prawie siedemdziesiąt złotych od X S do rozmiaru X X L, czyli taka standardowa rozmiarówka. Dobra, i teraz tutaj z drugiej strony. I od razu zauważyłam następną nowość, taką kurtkę, również taki baranek. Kurtka za sto czterdzieści złotych od X S do X X L. Ona jest dość taka miękka, nie jest to taka sztywna kurtka. W ten sposób wygląda. Uważam, że dość ciekawie. O, tak prezentuje się ten tył. Taka bardzo przyjemna, miła w dotyku. I tutaj obok mamy takie spodnie. Szeroka nogawka wykonana z weluru. Spodnie kosztują sześć dych od X S do X L. No i tutaj mam troszeczkę taki inny materiał przy tym pasie. Boczne kieszenie. Z tyłu były gładkie, bez żadnych kieszonek. I na dole mamy buty tego typu. One kosztują sto dziesięć złotych. Kolor taki bordowy. I tutaj z boku mamy taki suwak. O, oczywiście buty są już ocieplane. Teraz trochę swetrów. I tutaj od razu zauważyłam nowy model z takim kołnierzem. Dwie wersje kolorystyczne. Może Wam pokażę tutaj na dole cenę. sześćdziesiąt złotych od X X S do X L. Taki luźniejszy krój. I zaraz Wam tutaj też pokażę metkę za składem, bo teraz już nie pamiętam, ale ogólnie kiepsko było z tym składem wszystkich swetrów. I co my tutaj mamy? pięćdziesiąt jeden procent wiskoza, poliester i poliamid, jeżeli chodzi o pozostałe włókna. I kolejna nowość, jaka wpadła mi w oko, to mamy tutaj, a mianowicie jest to ten taki dzianinowy, dzianinowa bluzeczka, sześćdziesiąt procent poliestru, niestety, trochę ma również wełny. Ona ogólnie była taka mm, niemiła w dotyku, o może tak powiem. Od X S do X L za czterdzieści sześć złotych. Też ją wyciągnę i pokażę, jak mniej więcej wygląda. O, coś w tym stylu, takie lekko bufiaste rękawki. I jeżeli chodzi o jej tył, to mamy gładki tył. O, tak wygląda. Być może ta bluzeczka również jest i w innych kolorach. Tutaj mamy taką koszulę w takie miśki. I ta koszula kosztuje trzydzieści złotych od X S do X X L, czyli taka standardowa rozmiarówka. No i ta koszula już była wykonana z wiskozy.
I pod spodem mamy spodnie, szeroka nogawka. Tutaj też składowo była wiskoza i poliester, tak więc jeszcze nie najgorszy skład. Za sześćdziesiąt złotych od X X S do X X L. No i jeszcze Wam pokażę z tyłu takie gładkie spodnie. Dobra, je już odwieszę i przejdziemy troszeczkę dalej. O, te buty są również w kolorze czarnym, te, które wcześniej Wam pokazałam w kolorze bordowym. I tutaj też mam taką dzianinową bluzeczkę. Jej również wcześniej nie widziałam. Za czterdzieści złotych od X S do X L. I teraz mamy kolejne sweterki, kolejne nowości. Na wprost taki sweterek z wiązaniem. Sweterek kosztuje sześćdziesiąt złotych. Od X X S do X L. Dwie wersje kolorystyczne były w tym sklepie. I też tutaj zaraz Wam pokażę skład tego swetra. No tutaj druga wersja bordowa. Tył taki gładki. No i jeżeli chodzi o skład tego swetra, no to tutaj mamy poliester, akryl i też cztery procent wełny. I obok mamy kolejny sweter z takim golfem i suwakiem za sześćdziesiąt złotych, X X S do X L. Kolor taki biały. Też zapewne występuje ten sweter i w innych kolorach. I tutaj jeszcze przeszłam z drugiej strony, ale nic nowego nie widziałam, jeżeli chodzi o swetry. Teraz będzie trochę dodatków. I tutaj na górze założyłam taką czapkę z takimi ozdobnymi kokardkami za trzydzieści złotych. Jest tutaj informacja, że jest domieszka wełny. Od czapka w kolorze czarnym. Tę dekorację mamy tylko i wyłącznie z przodu. I obok tej czapki mamy kapelusz. Kapelusz za dwadzieścia sześć złotych w kolorze czarnym. O, tak on wygląda. I teraz trochę spódnic. Tutaj najpierw od góry. To mamy też te spodenki z taką zakładką. To nie jest żadna spódnica. Jeżeli chodzi o materiał, mamy tutaj poliester. Od X X S do X L i czterdzieści sześć złotych.
No i tył taki standardowy, gładki. I poniżej mamy taką spódniczkę z eką skóry. To ona jest troszeczkę taka dłuższa, cztery dyszki kosztuje. Od X S do X X L. Tutaj również mamy dołączony taki cienki pasek. Ona jest taka gładka. No jeszcze Wam pokażę z tyłu. Również taka gładka. I tam z tyłu zauważam kolejną spódniczkę. Również mamy ekoskórę. Też ją tutaj wyciągnę i zaraz Wam pokażę cenę i rozmiarówkę. Tu już też mamy materiał troszeczkę taki grubszy. Jak widzicie, też dość dużo się dzieje. Powieszę ją i zaraz Wam tutaj pokażę. pięćdziesiąt złotych od X S do X X L i zapnę ten pasek i też Wam pokażę, jak ona wygląda już, jak jest taka zapięta. Spódnicę już odwieszę i pokażę Wam teraz, znaczy tą spódniczkę i teraz Wam pokażę spódnicę, długą spódnicę. I tutaj mamy coś takiego, takie welurowe, długie spódnice, jakby obsypane brokatem, bardzo się mienią na żywo. Za czterdzieści złotych od X S do X X L. Taka zwykła, klasyczna gumka w pasie. O, tak ona się prezentuje w kształcie litery A. Nie ma żadnego rozcięcia. I jeżeli chodzi o spódnicę, to byłoby tyle z tych nowości, bo tutaj to wszystko już było, to już wszystko pokazywałam. Nic nowego nie doszło, przynajmniej w sklepie, w którym ja robiłam to nagranie. I przechodząc z drugiej strony, zauważyłam też taką sukienkę. Zaraz wam tutaj ją pokażę. Sukienka z dzianiny, tutaj z prawej strony. Ona występuje w dwóch wersjach. Tutaj ona kosztuje czterdzieści złotych. X S do X X L. Też pokażę Wam metkę ze składem, bo ona tutaj bodajże ma pół na pół poliester z bawełną. Już teraz do końca nie pamiętam. Krój taki luźniejszy. O, w ten sposób wygląda. Bardzo miły, przyjemny materiał w dotyku, dość gruby. Tutaj wersja w kolorze czarnym. No i jeszcze Wam pokażę tą metkę. No poliester z bawełną, tak jak mówiłam, praktycznie pół na pół. Troszeczkę więcej było tego poliestru. I przeszłam tutaj z drugiej strony, ale nic nowego nie było. To wszystko już pokazywałam, dlatego teraz będą torebki i buty.
I tutaj pierwsza nowość, jeżeli chodzi o torebki. Pierwsza, jedyna w sumie, za siedemdziesiąt złotych. Ona dołączona ma taki dłuższy pasek. No tutaj ma po środku taką komorę zapinaną na suwak i z boku na zatrzask. O tak wygląda z jednej strony. Tutaj mamy drugą stronę, praktycznie identyczną. I pokażę Wam jeszcze tą małą saszetkę, która jest tutaj dołączona, taka okrągła. O, coś takiego, takie maleństwo. No i poza tym tutaj te torebki, to już wszystko było. Ostatnio Wam te pokazywałam. Tak więc kto nie oglądał, to oczywiście zapraszam. I z drugiej strony mamy buty. Te zimowe również Wam ostatnio pokazywałam. Ale z nowości mamy takie sportowe w kolorze różowym. Tych nie widziałam. Tutaj takie połączenie kolorystyczne za siedemdziesiąt złotych. Wersja w kolorze czarnym, również oczywiście ta sama cena. I tam poniżej mamy o coś takiego, trochę inny odcień różu, takie bordowe paski. I te buty tutaj kosztują czterdzieści sześć złotych. Jeszcze Wam pokażę z drugiej strony, co ja tutaj znalazłam. Mamy więcej takich sportowych. I tam na dole z prawej strony mamy długie kozaki w kolorze czarnym. Ten materiał był bardzo cienki. Z boku mamy suwak. Kozaki kosztują sto złotych. Oczywiście cena w zaokrągleniu. O tak to mniej więcej wygląda. Spójrzcie. Nie jestem pewna, czy one by nie spadały z nogi, bo nie mają żadnego sznurka, żadnej gumki, niczego takiego, co by trzymało tego buta na nodze, tak więc prawdopodobnie mogą się zsuwać. I to tak naprawdę byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten przegląd. Tak więc dziękuję za obejrzenie, no i oczywiście zapraszam na kolejne. Pa, pa!